Jedzenie, które wszyscy lubią, a ja nie znoszę. Na pierwszym miejscu jest rosół. Ja wiem, kontrowersyjnie, bo jest to typowa, bardzo polska zupa, idealna, niedzielna, ale ja za nią nie przepadam. Dla mnie to jest po prostu tłusta woda i nie ma tam nic smacznego. Ja ogólnie nie jestem fanką zup, ale mam swoje ulubione, jak pomidorowa, czy krem pomidorowy, ogórkowa, krem z dyni, w ogóle bardziej wolę kremy, krem kukurydziany, ale są też inne zupy, na przykład barszcz ukraiński, który lubię, ale niestety rosół do nich nie należy. Drugie też będzie bardzo kontrowersyjne, ale nie lubię pizzy. Jak kocham włoskie jedzenie, tak pizza mi jakoś nie podchodzi. Kiedyś jadłam bardzo dużo pizzy, bo moje dziewczyny chodziły ciągle na pizzę i mi po prostu zbrzydła. Teraz czasami zjem jeden kawałek, ale nie jestem fanką. Wolę zdecydowanie makarony, wiecie, i inne pozycje z włoskiej kuchni, niekoniecznie pizzę. A jak już, to wybieram pizzę z salami. Nie lubię też mleka, w szczególności ciepłego mleka do picia. I wiecie, żeby nie było, ja zjem płatki z mlekiem, zjem, nie wiem, wypiję kakao, ale nie lubię smaku gorącego, czystego mleka. Dla mnie jest po prostu obrzydliwe, ohydne i nie piję mleka. Nie lubię też miodu, co prawda na miód też mam alergię, ale sam smak miodu mnie obrzydza i w ogóle nie lubię, nie dodaję do herbaty, wiecie, nie słodzę miodem, bo po prostu nie trawię i zawsze mam problem, jak chodzę, wiecie, do kawiarni i są te fajne jesienno-zimowe herbaty, to zawsze muszę zaznaczyć, żeby była bez miodu, bo jak poczuję tylko miód, to po prostu nie wypiję. Kolejną rzeczą jest szpinak i z jednej strony go nie znoszę, próbowałam się przekonać, ale niestety nie dałam rady. Dzięki Bogu nie mogę jeść szpinaku ani botwinki, bo niestety szczawiany w dużych ilościach, które zawierają, szkodzą mi na nerki, ale nawet jeżeli mogłabym jeść, to i tak bym nie jadła, bo po prostu nie cierpię szpinaku.